Europy, ale przede wszystkim dla Polski, która przez 123 lata pozbawiona suwerenności i wolności pozostawała w ucisku trzech zaborców. Datę tę symbolizuje dla Polaków dewiza Bóg, honor i ojczyzna i przywołuje pamięć o tych wszystkich, którzy w walce o niepodległą Polskę poświęcili swoje życie. 103 lata od przekazania przez Radę Regencyjną władzy wojskowej na ręce Józefa Piłsudskiego, na pamiątkę czego dzień 11 listopada ustanowiono Narodowym Świętem Niepodległości, zebraliśmy się pod pomnikiem poległym za wolność 1914-1920, by przywołać ofiarę przodków, w tym 259 synów ziemi bocheńskiej, jaką złożyli ze swego życia w walce o suwerenność i granice Najjaśniejszej Rzeczypospolitej. Nasz liczny udział w tej uroczystości jest niezawodnym znakiem, że pamięć o nich jest ciągle żywa. O zabranie głosu proszę posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pana Stanisława Bukowca.
Czcigodni księża, żołnierze, oficerowie, panowie starostowie, panie radny wojewódzki, panowie burmistrzowie, samorządowcy, przedstawiciele różnych środowisk, drodzy mieszkańcy Bochni i ziemi bocheńskiej. Rok 1918 nie był rokiem spokojnym. Już od wiosny w wielu miejscach trwały protesty, manifestacje. Dało się odczuć, że przychodzi zmiana. Od lipca 1918 roku trwały tajne spotkania kapitana Jerzego Dobrodzickiego, członków Polskiej Organizacji Wojskowej w Bochni, braci Jędrychowskich, których celem było przejęcie władzy od wojsk austriackich. Te spotkania toczyły się między innymi w tym budynku, w tej kamienicy, gdzie mieściła się kiedyś restauracja Umałka. Tutaj wykuwała się bocheńska niepodległość. Przyszedł dzień 31 października, gdy w sposób bezkrwawy żołnierze polscy przejęli władzę nad Bochnią i nad regionem. Bochnia była jednym z pierwszych miast, które odzyskało upragnioną niepodległość. Później były manifestacje, poparcie dla tych zmian i budowanie nowej rzeczywistości, wolnej Polski.
Ojcowie niepodległości Piłsudski, Dmowski, Daszyński, Witos, Korfanty, Paderewski to ludzie, którzy pochodzili z różnych części wtedy pod zaborami naszego kraju, z różnych środowisk, byli ludźmi o różnych poglądach politycznych, ale doprowadzili do tego, że Polska po 123 latach odzyskała niepodległość. <clears throat> Potrafili się zjednoczyć po to, aby wolność, o której marzyło wiele pokoleń Polaków, stała się faktem. Różnie później toczyły się ich losy, były spory polityczne, ale ten najważniejszy fakt, odzyskanie niepodległości, zawdzięczamy właśnie im. Jaka z tego nauka dla nas, ludzi mieszkających, żyjących w 2021 roku? Różnimy się, ale najważniejsze dla nas wszystkich powinno być dobro naszej ojczyzny. Musimy postawić ojczyznę jako najważniejszy punkt w naszych staraniach, w naszej pracy, w naszej działalności. Jako społeczeństwo, jako naród jesteśmy podzieleni w wielu kwestiach. Czasem te spory dotykają naszych rodzin, naszych domów, sąsiedztw, zakładów pracy, ale Polacy zawsze potrafili wznieść się ponad te podziały. To wielkie i odpowiedzialne zadanie, szczególnie dla nas polityków. Musimy wznieść się ponad podziały, aby racja stanu, aby dobro ojczyzny było tym najważniejszym. Żyjemy w trudnych czasach. Sytuacja na wschodniej granicy nie nastraja optymistycznie. Tym bardziej należy się szacunek i wdzięczność żołnierzom, funkcjonariuszom Straży Granicznej, policjantom i innych służb, które strzegą bezpieczeństwa naszego kraju. Chciałbym w tym momencie takie podziękowanie, taki szacunek im złożyć. Szanowni Państwo, 11 listopada to też święto, więc z okazji tego święta chciałbym Wam złożyć jak najlepsze życzenia. Życzę Państwu i Waszym najbliższym zdrowia, spokoju, spełnienia wszystkich pragnień, marzeń i dumy z tego, że jesteśmy Polakami. Wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękuję, panie pośle. O zabranie głosu proszę starostę bocheńskiego pana Adama Kortę.
Panie pośle, panie burmistrzu, panie i panowie przedstawiciele samorządów różnych szczebli, instytucji i zakładów pracy, organizacji społecznych i politycznych. Różne państwa swe najważniejsze święta narodowe obchodzą w różnych porach roku. Nasze przypada na późną jesień. Listopad to czas szczególnej refleksji nad przemijaniem. Niedawno sprzątaliśmy groby naszych zmarłych, zanosiliśmy kwiaty, paliliśmy znicze. Chcieliśmy w ten sposób pokazać, że pamiętamy. Zapaliliśmy także znicze na grobach znanych i nieznanych żołnierzy, którzy w różnym czasie oddali życie za ojczyznę. Historia Polski to dekady szczęśliwości i pokoju, przemieszane z latami wojen, upadków i narodowych tragedii. Gdy 9 listopada 1794 roku wojska rosyjskie wkraczały do zdobytej Warszawy, co było symbolicznym końcem powstania kościuszkowskiego, wydawało się, że dla Rzeczpospolitej nie ma już żadnej nadziei. Rzeczywiście, już po roku definitywnie zniknęła z map Europy. Jednak po 123 latach, też w listopadzie, tym razem 1918 roku, Józef Piłsudski mógł napisać w depeszy radiowej: Jako wódz naczelny Armii Polskiej pragnę notyfikować rządom i narodom wojującym i neutralnym istnienie państwa polskiego niepodległego, obejmującego wszystkie ziemie Zjednoczonej Polski. Te dwa listopady dzielił okres powstań, spisków i konspiracji niepodległościowych, krwawych represji, zsyłek, konfiskat majątków. Ale okres zaborów to także czas pracy pozytywistycznej, podnoszenia świadomości narodowej, edukacji, żywiołowego rozwoju kultury. Naród pozbawiony swego państwa przetrwał głównie dzięki polskim matkom, które wraz z mlekiem przekazywały swym dzieciom umiłowanie ojczyzny. Ojczyzny o granicach wyznaczonych nie przez kordony i słupy graniczne, ale progi szlacheckich dworków i zwyczajnych chłopskich obejść.
Dzisiaj toczą się spory, co w decydującym stopniu przyniosło Polsce wolność w tym pamiętnym 1918 roku. Upadek zaborców, poparcie mocarstw Zachodu, własny wysiłek militarny. Zapewne wszystko po trochu. Ale rzeczą bezdyskusyjną jest, że nie byłoby Polski niepodległej, gdyby nie zjednoczenie miażdżącej większości Polaków wokół idei odzyskania niepodległości. Gdyby czołowi przywódcy elity narodu nie poskromiły swych prywatnych ambicji i nie schowały osobistych urazów, a wręcz wrogości. Postawa w przełomowych dla kraju momentach polityków o tak odmiennych koncepcjach politycznych, jak Roman Dmowski, Ignacy Daszyński czy Wincenty Witos, bezdyskusyjnie skupienie się społeczeństwa wokół własnych sił zbrojnych i jego odporność na działania dezintegrujące inspirowane z zagranicy są po dziś dzień wzorcem zachowań dla kolejnych pokoleń Polaków. Szanowni Państwo, przesłanie listopada 1918 roku wciąż jest aktualne. Polska, nasza ojczyzna, będzie silna tylko zgodą obywateli, nie przekładaniem prywatnych czy partyjnych ambicji nad dobro ogółu. A co jeśli nie? Przywołany wcześniej przeze mnie marszałek Piłsudski już na progu niepodległości przestrzegał: historię swoją piszcie sami, bo inaczej napiszą ją za was inni. My też w naszej małej ojczyźnie musimy podjąć pewne wyzwanie. Także w sensie dosłownym. Dlatego też wkrótce zwrócę się do historyków zawodowo parających się dziejami Bocheńszczyzny, a także do osób, którym bliskie są sprawy kultywowania jej dziedzictwa historycznego z propozycją wejścia w skład Społecznej Rady Historii i Dziedzictwa Narodowego Powiatu Bocheńskiego. Jej misją będzie skatalogowanie dat, miejsc i postaci szczególnie istotnych dla historii naszego regionu, a często nieobecnych w powszechnej świadomości mieszkańców, i wypracowanie metod ich upamiętnienia. Szanowni Państwo, dziękuję za uwagę i wszystkim Państwu życzę radosnego świętowania. Dziękuję.
Dziękuję, panie starosto. O zabranie głosu proszę burmistrza miasta Bochnia, pana Stefana Kolawińskiego.
Panie pośle, panie radny wojewódzki, panie starosto, czcigodni księża, panie wójcie, szanowni zgromadzeni. Czy dzisiaj, świętując 103. rocznicę odzyskania niepodległości, jesteśmy bezpieczni? Co roku pada wiele słów oddających hołd twórcom państwa polskiego w 1918 roku. Co roku dziękujemy im za przelaną krew, najwyższe ofiary z własnego życia i mądrość, z jaką potrafili po 123 latach zaborów jednoczyć i budować Polskę. Po tak długim okresie nasi przodkowie potrafili wzbudzić tak silny patriotyzm, że bez znaczenia było, czy ktoś był z zaboru rosyjskiego, austriackiego czy niemieckiego. Najwyższą wartością była polska ojczyzna, jej pomyślność. Bez względu na to, z jakiej grupy społecznej ktoś pochodził, jaką wiarę wyznawał i z jakiego narodu się wywodził. Czy dzisiaj, po uwolnieniu się w 1989 roku spod jarzma Rosji Sowieckiej, możemy powiedzieć to samo? Czy dzisiaj potrafimy postawić ojczyznę na pierwszym miejscu? Przed wybuchem II wojny światowej Hitler najpierw przy milczącym przyglądaniu się świata dokonał aneksji Austrii i Czechosłowacji. Oczywiście słano noty dyplomatyczne, wyrażano swoje oburzenie i zaniepokojenie, ale to było wszystko, na co ówczesny świat było stać. Tuż przed wybuchem II wojny na naszych granicach też dochodziło do drobnych potyczek, wkraczaniu na nasze terytorium i prowokowaniu większego konfliktu. Nasze sojusze, których tak byliśmy pewni 1 września 1939 roku, pokazały, ile były warte. A dzisiaj Rosja pod rządami byłego oficera KGB anektuje Krym i cały czas z większym lub mniejszym nasileniem prowadzi wojnę na terytorium Ukrainy. Świat też wysyła noty dyplomatyczne, nakłada sankcje. Na naszej granicy z Białorusią trwa bezustanna prowokacja sterowana przez reżim dyktatora Łukaszenki, mająca na celu uderzenie w Unię Europejską, ale przede wszystkim w Polskę. Koordynowane przez białoruskie służby przerzuty tzw. migrantów mają osłabić nasze państwo i jego granice. Nie bez powodu działania te już nazwano wojną, wojną hybrydową.
Pomni na nie tak dawną historię, musimy bronić naszych granic, a wszelkie próby bagatelizowania tych prowokacji i przedstawiania ich w fałszywym świetle jako prawo dążenia ludzi do lepszego życia muszą być odkrywane i potępiane. Oczywiście, że nie każdy, kto dotarł nad naszą granicę z Białorusią, stanowi silne zagrożenie. Ale co z tego? Czy przy nagminnym braku lub sfałszowanych dokumentach ich tożsamości mamy się zgadzać na inwazję i zaprzestać obrony naszych granic? Czy przy siłowych próbach przejścia przez nasze terytorium mamy się temu biernie przyglądać? Pamiętajmy o tym, jak zjednoczeni byliśmy w 1918 roku i jak bohatersko walczyliśmy już w 1920 roku, odpierając sowiecką nawałę i przez całą II wojnę światową. Nie zapominajmy o roku 1956, o roku 1970 i wreszcie o roku 1980 i 89. To ojczyzna i jej obywatele mają być na pierwszym miejscu. To ojczyzna i jej granice są najważniejsze. Niech ci, którzy poprzez próby przedstawienia służb granicznych i naszego wojska jako okrutników, zrozumieją wreszcie, że w ten sposób destabilizują nasze granice, służąc agresorom. Jak można wpuścić do Polski w wielu wypadkach ludzi niewiadomego pochodzenia, mających niejednokrotnie w swoich telefonach zapisane kontakty do znanych i ściganych terrorystów i przedstawiać ich jako skrzywdzone ofiary? To, co dzieje się na naszej wschodniej granicy, to agresja. Nie sposób inaczej nazwać tych celowych i systematycznych prowokacji. Przy całej różnorodności powinniśmy być jednością, a ojczyzna ma dla nas stanowić najwyższą wartość. Wierzę, że tak będzie, że przyjdzie na niektórych opamiętanie i zrozumieją obecną sytuację. Wierzę, że skończą się ataki na tych, którzy nas bronią i z narażeniem własnego zdrowia i życia bronią naszych granic. Nie tylko dzisiaj, ale cały czas wzorem tych, którzy nam niepodległość i suwerenność Polski dali, musimy wiedzieć i musimy poczuć, że to dla nas wszystkich wartości najwyższe. Dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękuję, panie burmistrzu. Kolejnym punktem naszych uroczystości jest apel pamięci. O jego odczytanie proszę pana podporucznika Marcina Drewniaka z Rzeszowskiego 21. Batalionu Logistycznego.
Bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy Bochni, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. W dniu 11 listopada 1918 roku odrodziła się wolna Polska. Stając dziś do niepodległościowego apelu pamięci w Bochni, przywołujemy wszystkich rodaków, którzy na przestrzeni dziejów walczyli o niepodległość Rzeczypospolitej Polskiej. Wołam idących szlakiem ku niepodległości konfederatów barskich, kosynierów generała Tadeusza Kościuszki, legionistów generała Jana Henryka Dąbrowskiego, wiarusów księcia Józefa Poniatowskiego, podchorążych, bohaterów Nocy Listopadowej oraz powstańców listopadowych i styczniowych. Stańcie do apelu! Przywołuję do nas legionistów Józefa Piłsudskiego, żołnierzy korpusów polskich w Rosji oraz Błękitnej Armii, powstańców wielkopolskich i śląskich, obrońców Kresów Wschodnich, Orlęta Lwowskie, kadetów, harcerzy, strzelców, sokolich, drużyniaków, członków innych organizacji niepodległościowych oraz młodzież szkolną i akademicką. Stańcie do apelu! Ciebie wzywam, marszałku Józefie Piłsudski, który w dniu 11 listopada 1918 roku stanąłeś na czele odrodzonego Wojska Polskiego. Wołam współtwórców niepodległego państwa polskiego, Ignacego Paderewskiego, Romana Dmowskiego, Wincentego Witosa, Wojciecha Korfantego i Ignacego Daszyńskiego oraz generałów Józefa Hallera i Józefa Dowbor-Muśnickiego. Stańcie do apelu! Przywołuję żołnierzy, którzy własną krwią i ofiarą życia wykuli niepodległość oraz granice II Rzeczypospolitej. Wołam obrońców ojczyzny, legendarnych zwycięzców Bitwy Warszawskiej, którzy w sierpniu 1920 roku dali przykład światu, jak należy bronić wolności i niepodległości. Stańcie do apelu!
Wzywam obrońców ojczyzny w 1939 roku, organizatorów i działaczy Polskiego Państwa Podziemnego, żołnierzy polskich walczących na różnych frontach II wojny światowej, bohaterów operacji Burza i powstańców warszawskich. Was wołam, nieustraszeni marynarze i lotnicy, którzy w bojach na morzu i w powietrzu wykuliście chwałę polskiej bandery i biało-czerwonej szachownicy. Stańcie do apelu! Wzywam generała Jerzego Kazimierza Dobroszyckiego i innych członków organizacji Wolność z Bochni, którzy pamiętnego dnia 31 października 1918 roku przywrócili Bochni niepodległość po latach zaborczej niewoli. Wzywam Ludwikę Chudecką, Waleriana Czumę, Romana Jakubowicza, Tadeusza Jakubowskiego, Jerzego Kopecznego, Józefa Kronenberga, Stanisława Mariana Kotłowskiego, Józefa Kurka, Edwarda Lizaka, Leopolda Okulickiego, Franciszka Pawłowskiego, Henryka Pilcha, Janinę Prus-Niewiadomską, Franciszka Rutkowskiego, Józefa Rutkowskiego, Olgę Stawecką, Henryka Tarę, Mariana Turkowskiego, Jana Witkowskiego i pozostałe córki i synów ziemi bocheńskiej, którzy patriotyczną postawą wnieśli niezapomniany wkład w dzieło budowy niepodległości naszej ojczyzny. Stańcie do apelu!